Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałbym dla Was zrecenzować kostkę 3x3 od mf8. Jeszcze nie widziałem polskiej recenzji tej kostki, dlatego postanowiłem takową stworzyć. To tak może od początku. Zacznijmy sobie od pudełeczka. To jest pudełko mf8, widzimy. Legend 3x3 Cube. No i tak. Kosteczka została mi sprezentowana jako stały klient użytkownika NetCube. Między innymi. O właśnie, kostka popuje to już, ale to za chwilę. Tak. O, może jak już się spopowała, to zacznę od budowy, ale nie od rozmiaru. Więc kostka jak jest zbudowana. Widzimy, w środku jest taka kula, czego nie było wcześniej zastosowane w 3x3 kostkach. Zamiast krzyżaka widzimy kulę. No dość dziwne to jest, dla mnie przynajmniej. Nietypowa budowa. Myślę, że to widać. Tutaj widzimy kulę. Tak jest zbudowany narożnik. W ten sposób to jest dopasowane do tej kuli. O, tak się łączy z krawędzią w ten sposób. No więc budowa jest naprawdę nietypowa. Coś nowego wprowadził mf8. To może to teraz szybko poskładam. Właśnie składa się też dość ciężko, a popy jednak są. Proszę. Dalej, na końcu środeczek oczywiście. Jak się Tak, rozmiary kostki. Kostka jest mniejsza od kostki 3x3. Tu mamy 3x3 Shengshu. Kosteczka jest mniejsza. Sporo, jakieś 2 mm. No, tyle mniejsza jest. Także kostka jest no mała. Dlatego moim zdaniem dobre jest dokładania kostki one hand. W trybie OH się sprawdza naprawdę świetnie. Właśnie przez rozmiar. Ogólnie jest szybka. Chodzi bardzo, bardzo przyjemnie. Jak ścina zakręty? No zakręty ścina... Sorry na chwilę. Zakręty ścina całkiem fajnie. No z kreski drugiego klocka. To jest tam 40 ileś stopni, nie wiem dokładnie. O, te odwrotne zakręty, no to... No tu jest już gorzej. Ja mam kostkę bardzo luźną, też trzeba wziąć pod uwagę, może dlatego są te popy.
Naklejki. No naklejki to tak jeszcze w sumie nie ocenię, jakie są wytrzymałościowo. Kostkę mam w sumie niedługo. Kontrast między naklejkami jest świetny, nie mogą się naklejki pomylić, jest super. No nie wiem, właśnie nie wiem, dlaczego mam tak często te popy, może dlatego, że mam kostkę za luźno, oczywiście jest regulacja śrub. Może powinienem trochę dokręcić. Ale a tak to kosteczka bardzo dobra. Polecam. Rusza się świetnie. I właśnie w przykładaniu jedną ręką jest super. Ze względu na swoje gabaryty. Co tutaj jeszcze można dodać? No to chyba było na tyle. Może jeszcze pomieszam kosteczkę, zobaczycie, jak się rusza. Aha, kostka bardzo fajnie rusza się środkowymi warstwami. Normalnie mi się tak spodobało. Zabawa środkowymi warstwami. Jest super, po prostu nie wiem, dlaczego tak jest. Naprawdę świetnie to myśleli. Z tą kulą. Jak widzicie, nie ma raczej loków. Żadnych ścinek. Czasami tylko tak przeskakuje dziwnie, ale to może dlatego właśnie, że jest za luźno. Ale kostka jest naprawdę super. Także polecam sprawdzić Allegrowicza pod tytułem właśnie NetCube. Te kosteczki ma w dobrej cenie. 41 zł. Myślę, że za taką kostkę to jest... No, może kostka nie jest lepsza od Diana, ale naprawdę, no zastanawiałbym się srogo, jakbym miał kupić teraz Diana, tą kostkę, czy bym nie wybrał właśnie tej. Kostka jest super. No właśnie. Muszę ją troszeczkę dokręcić, jeszcze jej nie smarowałem. Chodzi świetnie, bez smarowania. No właśnie, także polecam tą kostkę ogólnie, bardzo fajna kostka od mf8 Legend. Kosteczka jest super. Dzięki, do zobaczenia.